Cześć, tu Dorota. Jest mi bardzo, bardzo miło powitać Was w kolejnej odsłonie naszej hoplandiowej zabawy, tym razem w baśniach z mchu i paproci. Zatem spodziewajcie się mnóstwa leśnych projektów. Ja przygotowałam pewien projekt nieco resztkowy, ale oczywiście będzie zawierał atrybuty leśne. Przygotowałam sobie kawałek papieru, który zagessowałam przeźroczystym gessem, po to, żeby dał radę mediom, które chciałabym na niego nałożyć. Miałam takie HDF-ki, które zostały mi z powyciągania elementów do innych projektów i zamierzam właśnie je tutaj użyć jako bazę do mojego projektu, właśnie po to, żeby nie łamać ich jako dystansiki, ale żeby posłużyły mi po prostu jako platforma. Jedną z tych HDF-ków potraktowałam pastą piaskową. Nałożyłam częściowo przez szablon, a częściowo, jak widzieliście, po prostu przemiziałam paluchem. Jak pasta piaskowa wyschła, traktuję bez żadnego podkładu farbą typu impasto, którą nieco rozrzedziłam sobie takim medium do akryli, po to, żeby nieco rozrzedziła mi tą farbkę, ale bez utraty koloru. Moim głównym elementem będzie taki sobie otóż jelonek. Jelonka również nie zabezpieczam żadnym podkładem. Farbka typu impasto czy właśnie pasta strukturalna dobrze trzymają się HDF-u, MDF-u czy drewna. Nie trzeba pod nie dawać podkładu. Nakładam sobie szablon, żeby wystylizować mojego jelonka na taki, nie wiem, może trochę boho styl i po prostu pastą strukturalną. Ja mam taką paper paste, która po prostu już jest ze mną od wielu, wielu lat. Można ją też fajnie szlifować i jak moja pasta wyschła, miziam sobie, maluję mojego jelonka farbką kredową. Farbka kredowa nie potrzebuje również żadnego podkładu, więc właśnie to jest taki szybki patent na to, żeby przemalować swoją bazę. Przemiziałam po całości, natomiast wszystkie moje elementy z HDF-u spodnią stronę przemalowałam na czarno. Papier do HDF-u przyklejam na Magika. Magik był tutaj bardzo dzielny przy tym projekcie, nie wybuchł, z żadną stroną nie było wycieku, więc jestem z niego dumna. Tak jak widzieliście, przygotowałam sobie po parasolce z HDF-u bazę, którą również potraktowałam brązową farbką. Na tą bazę naklejam papier, a na papier naklejam ten HDF-ik, który wcześniej ozdobiłam pastą piaskową, na którego nałożyłam strukturę. Na razie nie wygląda to zbyt atrakcyjnie. Częściowo moją bazę przykryłam papierem, gdyż chciałam po pierwsze ukryć budowę kompozycji, a po drugie chciałam, żeby mój projekt był częściowo ażurowy. Jelonka traktuję zwykłym tuszem, nie żadną farbką, tylko tuszem, archivalem, który jest tuszem permanentnym. Przemiziałam po prostu po całości wszystkie boczki mojego jelonka, natomiast tam, gdzie nałożyłam pastę strukturalną, dokładam sobie brązową farbkę, po to, żeby ona pownikała mi pomiędzy moją pastę i żeby bardziej uwidoczniła wzór, który stworzyłam dzięki tej paście. Buduję sobie wysokość mojego projektu. Tym razem bardzo skromnie, tylko 3 pięterka. Zbudowałam sobie tą wysokość, uwzględniając to, jaką kompozycję będę chciała obok tego mojego jelonka ułożyć, czyli właśnie, żeby weszły mi swobodnie patyczki, żebym mogła je tam po prostu wepchnąć. W związku z tym, że całość kleję na żel medium, zauważycie, że ten jelonek będzie się kiwał w różne strony, bo taka jest właściwość żel medium, że dopóki ono nie zwiąże, no to właśnie tak się wszystko będzie bujać. Dlatego po stworzeniu, po tym wstępnym jak gdyby ozdobieniu, stworzeniu kompozycji, zostawiam mojego jelonka na około 10 do 12 godzin, po to, żeby to żel medium stężało i żeby ten jelonek więcej się nie gibał. Na rogu jelonka nałożyłam taką serwetkę metalową, ale mogłam tutaj po prostu nałożyć jakikolwiek dystansik, gdyż zależy mi na tym, żeby ta serwetka stworzyła mi tylko taką platformę do stworzenia kompozycji i zakładam, że ona i tak będzie przez moją kompozycję zasłonięta, więc dobrze byłoby, nawet gdyby to była tekturka czy inny HDF-ik, no ale z ostrożności, a nuż ta serwetka jednak gdzieś tam by mi wyszła, dlatego jednak zdecydowałam się na taki metalowy element. Moją kompozycję będę układać w ramach takiego trójkąta, wizualnego, czyli będę miała kompozycję na rogu, przy pysku, opowiedziałabym, jelonka, oraz będzie też z prawej strony w postaci napisu. Kompozycję na rogu układam, stosując różnego rodzaju dodatki dość naturalne, czyli właśnie są jakieś patyczki, plasterki drewna, tekturki imitujące jakieś gałązki oraz tekturki w postaci piórek. Aby w związku z tym, że ten róg jest dosyć cienki, więc aby mogła sobie swobodnie ułożyć tam kompozycję, powtykałam sporo serwetki, która stanowi dla mnie też taki utrwalacz, powiedziałabym, tej kompozycji, żeby mi to po prostu poprzez dziurki wokół tego rogu mi to po prostu nie pospadało niżej. Oczywiście jest też sizal, żeby stworzyć pewnego rodzaju zamęt i kwiatuszki z foamiranu. Kolejne elementy z papieru to są listki, które wycięłam z kolekcji od Scrap 8 i są one z różnych kolekcji. Po prostu wykorzystałam tutaj nadmiary, jakie miałam. Dodaję nieco koloru w postaci zielonych listków oraz zielonego mchu. I to będzie w sumie jedyny taki dość intensywny kolor, który będzie na tym projekcie. Cała reszta po prostu będzie beżowo-brązowa. Wciskam sobie mój mech tam, gdzie chciałabym, aby wierzchnia część kompozycji była bardziej widoczna, gdyż dzięki temu kontrastowi, który mech stworzy, te wierzchnie części kompozycji po prostu bardziej się uwidocznią, bo są po prostu jaśniejsze. Jak również chciałabym oddzielić mchem elementy beżowe od beżowego, czyli właśnie ten beżowy jelonek od beżowych kwiatów, które mam na górze. Moszczę mój napis również na mchu. W związku z tym muszę mieć troszkę dystansu pod napisem, żeby uniósł się ponad mech i dobrze związał. Ja mam tutaj całkowicie wyschnięty mech, to nie jest chrobotek, który sprężynuje, dlatego on mi bardzo dobrze i szybko klei się do mojej kompozycji. Tą samą beżową farbką, którą miziałam jelonka, rozjaśniam całą kompozycję metodą suchego pędzelka, czyli wszędzie tam, gdzie mam odkrytą, gdzie nie mam kompozycji, miziam sobie tą jasną farbką. Jedyne, o co staram się, niezbyt wchodzić na tę spodnią część drugiego HDF-u, chociaż i tak za chwilę będę tam budowała cień, więc jeśli tam się wjedzie pędzelkiem, to nic się nie stanie, ponieważ zaraz będą działy się cuda z wosku oraz z cieniowania farbką akrylową. Więc wszystko rozjaśniam. Przy okazji, jeśli jakieś mam nadmiary żel medium, które nie przykryła mi kompozycja, one również tutaj dzięki tej farbce zostaną w kompozycję jak gdyby wtłoczone i nie będzie widać, że takie wypływy nastąpiły.
Po prostu robię przecierki po całości. Wiem, to wygląda nieatrakcyjnie, ale zaraz będzie dokładany kolorek. Starałam się przy nakładaniu tej jasno-beżowej farbki nie nakładać jej tak pod kompozycję, którą już mam ułożoną, dlatego że chciałam, aby wytworzył się po prostu cień, który i tak naturalnie rzucany byłby przez głowę jelonka oraz przez kompozycję. Teraz pogłębiam sobie ten efekt właśnie brązowym woskiem, jest to umbra palona. I miziam sobie wokół kompozycji oraz wokół napisu. Jest to bardzo ciemny kolorek, więc jeśli nałoży się go za dużo, to można znowu przystąpić wówczas do rozjaśniania tą jasno-beżową farbką albo do rozjaśniania złotkiem, co ja właśnie tutaj czynię. Jeśli nakładałam ten ciemnobrązowy kolorek, to złotko nakładam w ilości gdzieś połowy tego brązu, którego wcześniej nałożyłam. Jak gdyby tylko sobie niektóre elementy tym złotem uwidaczniam. Za chwilę będę przechodziła do cieniowania i cieniowanie to akurat w przypadku tego projektu jest to dosyć długi proces, więc chwilę może przypomnę tylko Wam zasady brania udziału w tej edycji Hoplandii, więc jeśli chcecie wziąć udział w naszej zabawie, tak żeby zdobyć nagrody, to wówczas polubicie każdy film, który bierze udział, każdy tutorial, który bierze udział w tej zabawie, skomentujecie go oraz stworzycie co najmniej jeden projekt inspirowany którymś z tutoriali. Czyli zasady takie jak zawsze, macie na to czas do 30 września, a jak widzicie, sponsorów jest po prostu moc. Więc oczywiście takie warunki są dla osób, które chcą uzyskać nagrody, a reszta po prostu, która nie chce uzyskać nagrody, to zapraszam do oglądania tutoriali projektantek. Ja tutaj cały czas, jak widzicie, walczę z tym cieniem. Staram się cień nakładać bardziej na tą dolną część HDF-ku, po to, żeby tą górną część w te paseczki, w te sztachety, ona mi się bardziej uwidoczniła. I teraz, jeśli gdzieś nałożyłam za dużo złotka, to również wjeżdżam sobie tym cieniem w złotko. Taką historię można powtarzać w nieskończoność, czyli jak gdyby cieniować, rozjaśniać, cieniować i rozjaśniać. Pamiętajcie przy nakładaniu cienia, że kompozycja jest wielowymiarowa, więc jeśli kompozycja jest nałożona, jeśli cień jest nałożony na dolną część kompozycji, to również powinien być nałożony na górną, czyli to ja tutaj potraktowałam sobie wokoło różyczki i tych kwiatków przy pyszczku.
Dołożyłam sobie nieco cekinów, takich koralików przeźroczystych w żółtym kolorze oraz będę dodawać nieco brokatu, po to, żeby jakiś był błysk i takie blink blink, bo w końcu jest to Hoplandia o bajkach z mchu i paproci, więc jakiś tutaj złotko powinno się pojawić. Tym razem profesjonalnie nakładam łyżeczką do brokatu, a nie sypię tutaj po całości, ale oczywiście nakładam za dużo, później sobie te wszystkie nadmiary obsypię. Na koniec pozostał mi już tylko splash. Splash robię dwukolorowy, czyli z białej i z czarnej rozwodnionej farbki. I to wszystko. Projekt gotowy. Dziękuję Wam za uwagę oraz zapraszam do wzięcia udziału w zabawie. Do twórczego dnia. Pa!